Hej, siema, witajcie z tej strony Leon i witam was w kolejnym odcinku Mark of the Ninja. W ostatnim odcinku podpaliliśmy jedną z tych wież, co tam są, wiecie, mieliśmy tam zadanie, mieliśmy plan doskonały, żeby pootwierać wentylację, otwory wentylacyjne i spuścić jakąś tam skrzynkę na sam dół, która podpaliła to wszystko. Akcja była piękna, piękna ucieczka też była. Natomiast teraz mamy zadanie znaleźć Karajana, czyli tego hrabiego odpowiedzialnego za tą całą firmę, która, nie wiem, atakuje tych ninja. Nie wiem dlaczego i po co. Naprawdę. No ale bywa, tak? Mamy tutaj jednego gościa. Niech on obróci głowę może. O, mogę zawisnąć może. Cześć. Siema! Mam cię. Nie ma, nie ma, nie wzywasz pomocy. Nie ma. Dobra, mamy tutaj też laserek, który będzie bronił wejścia do Karajana. Przechodzimy. Jestem ciekaw tych tutaj drzwi. Może jak laser sobie pójdzie, to zobaczymy. Nie, tutaj nic nie ma. A, i mam tutaj załatwić. Okej, dobra, rozumiem. Musiałem otworzyć bramę. <laughs> Nie zauważyłem tego wcześniej, ale okej. Wieża Hessian. Zobaczmy mapę. No, on jest tuż nad nami. On jest tuż nad nami. Nie powinno być żadnego problemu z przechodzeniem tego. Dobra. Okej. Wchodzimy tu. Co my tutaj mamy? Jakieś niebieskie tutaj lasery czy światełka. Mam wrażenie, że teraz będziemy mieli boss fighta.
Look at the tracking device. Karajan is on the move.
Aha.
We need to catch him, and quickly. The fire won't distract his guards forever.
Dobra. Podążaj za Karajanem. Karajan. Czy jest tutaj jakiś problem wielki? Aha, włączyliśmy światło, to ja tego nie chcę. Nie! Wow, to będzie o wiele trudniejsze niż myślałem. <laughs> Nie chcę podnosić alarmu. To będzie niezwykle trudne, podejrzewam. Albo i nie. Jeszcze zobaczymy. Mam cię. Haha. Giniesz, okej. Tam jest znowu to urządzenie takie dziwne. Musimy jakoś odwrócić jego uwagę. Albo podejść go od tyłu. Co będzie trochę trudniejsze, podejrzewam. Ale spróbujemy.
Okej. Będzie o wiele trudniejsze. Już to widzę. Mam cię. Wcale nie! Wcale nie! Przecież nie miał on tego alarmu, który to wszystko tam neguje. Kurde. No dobra, trudno. Tego wiemy, jak tutaj załatwić. Okej. Dodatkowe punkty! A w ogóle trzeba mieć punktów? Dużo. Przestrasz strażnika, wieszając innego. Wow. Znaczy do końca niszcząc świateł i zabij Kelly'ego, nie wywołując alarmu. Czyli będzie tutaj boss fight. Ja to widzę. Ja to widzę. Będzie boss fight. Nie ma tam nic. Tam nic nie ma. Koleżko. Mam cię. Dobra. W ten sposób mogłem go załatwić. To był rzeczywiście dobry pomysł. Mamy wolną drogę chyba. Będzie trudne troszeczkę tutaj, żeby otworzyć to bez wstrzymania niczego, jakiegoś alarmu. Ale w końcu mamy to szybkie otwieranie zamków, tak? Musimy to otworzyć bezszelestnie. Siema. <laughs> On tak sobie stoi, ja za nim jestem. Nie spodziewałem się takiego czegoś. Dobra. Tutaj coś jest ciekawego? Nie. Tutaj mogę ukryć ciało. Mogę też tak przejść. Fajnie. Wejdźmy tak. O! Wow, jakie fajne! Zeskoczyłem na niego. Wow, to było spoko, to była spoko akcja. Wow, podobała mi się. Okej. Włączyłem światła. Nie wiem po co. O, nie, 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 ja muszę to zrobić. Ja muszę zrobić to, dotrzeć do końca bez tam niszczenia świateł. Czyli mamy opcję albo mieć włączone te czujniki, albo włączyć światła i spróbować się nie tutaj... Kurczę, źle to zrobiłem.
There is someone there.
Nie, nie ma mnie.
Come on, show yourself.
Nie ma mnie. Nie ma mnie. Nie. O, coś, jakiegoś SMS-a dostałem, to takie wibracje były.
No sign of target over here.
Pewnie słyszeliście. Coś tutaj jest ukrytego. Pewnie jakieś wyzwanie. No, dobra, robimy wyzwanie. Nie ma co.
Nie wiem, czy tutaj niszczenie świateł też się zalicza jako przejście bez świateł. Tarcza chroni człowieka tylko z jednej strony. A co tutaj jest? A to jest, tutaj chyba wychodzę stąd. Tak, stąd wychodzę. Tutaj wychodzę, tędy. Czy to się liczy jako... Nie, nie liczy się. Dobrze, już myślałem, że zrobili to jakoś tak głupio, że... Wiecie. Co? Aha! Dobra. Co tutaj? Aha, dobra, wiem. Tutaj musimy nadstawić to. I spieprzamy. Co? Co? Co się tam dzieje? No właśnie! Jak ja to mam zrobić? Ej! Sprawdźmy może na dole, jak tu jest. Wow! Wow, myślałem, że otwieram drzwi. Ale okazuje się, że nie. Dobra. Jak ja to mam zrobić? Takie jest pytanie moje, niewielkie. Czy ja to mam tutaj wstawić? Mam wrażenie, że tak. A, tutaj mamy do zniszczenia to. No i teraz się wszystko wyjaśnia, tak? Teraz mogę to tam zrzucić. Zrzucamy, pięknie. Tylko tak, teraz... Aha, no to spoko. Tylko teraz mamy tutaj przejście. I znowu laser. Tutaj podstawimy, tylko to znowu nic nam nie da. Chociaż może dać. I to dużo da. Dobra. Wiedziałem, wiedziałem, ja to wiedziałem od początku, naprawdę. Co on zrobił? No nie, teraz od początku, no ale wiem, jak to zrobić, tak? Tutaj niszczymy to. Przeciągamy to nad włas. Dobra. Otwieramy tutaj przejście. Przechodzimy tu, wyłączamy to. To przesuwamy tam daleko, daleko.
Okej. Idziemy tutaj, włączamy to. Biegniemy. Nie! No i co za baran! No serio! To chociaż to moja wina, przepraszam. <laughs> Naprawdę. Ja obwiniam tutaj ninja, a to moja wina. Biedak ze mnie. Wyłącz. Czy nie wyłącz, tylko zejdź. Okej. Włas. Tutaj otwieramy to przejście. Wow, nie, już myślałem, że wejdę w laser, jejku. Za bardzo się śpieszę, powinienem to na wolno wziąć. Serio. Mówię na serio. Zostaw to. Dobra, dziękuję. Tutaj włączamy to. Biegniemy. Teraz tak. Mogę to zniszczyć? Mogę. Okej. I teraz... Teraz chyba mogę wziąć to coś tam zrzucić. No ale zejdź stąd, proszę cię. A, przepraszam, nie. To nie, to jeszcze nie. Mam tam samemu zejść. Wejdźmy tak, okej. Wyłączmy to. Tylko teraz co? Co ja teraz mam zrobić? Co się stało? <laughs> Bóg jakiś, czy coś? No to mi tylko daje to, że to otwiera się. Tutaj. O Jezu! O, znowu mały zawał. Dobra. A, ja to mam... Dobra, ogarniam, Boże. To mamy tutaj zaprowadzić na ten włas. Chodź tutaj, dobrze. Ja otwieram przejście. Tutaj wyłączam. I biegnę po zwój. Dziękuję bardzo. Znowu gra logiczna tutaj.
A bamboo stalk bends beneath a foot
Ale takie też są potrzebne, tak. Ile mamy zwoi? No, głosy Hisomu.
from a crimson.
Wszystkie zebrane praktycznie. Co z tego, że tylko jeden? Co ja mogę tu zrobić? Mógłbym wyłączyć światła. I...
O, tutaj się za niego udać. Dobra. Hello. Witam pana. Dziękuję bardzo. Czy jak to wyłączę? Aha, no to mam bramę włączoną, okej. Bardzo fajnie.
You fools, let that building burn. Let them all burn. You're here to protect me.
You are here to protect me. Gdzie on już jest? Kurczę. Szybki typo.
Never mind the fire. We need to secure the tower.
Boże, no i teraz będę miał jeszcze trudniejsze zadanie, co? Podejrzewam tak. Chociaż niekoniecznie. Jak się tutaj udam. O, i mamy ten, na Karajana spojrzenie.
We'll have to find another way to get to Karajan.
Dopadnij Karajana, zanim ucieknie. Dobra, spróbujemy. Tylko jak? Muszę się udać tamtędy, niestety. I mam tutaj... Checkpoint już jest włączony. Kurde. Kolejna trudna zabawa będzie z nimi tutaj. Coś podejrzewam. Chociaż niekoniecznie. Tutaj dwóch idzie. Aha. Nie, oni ze sobą nie idą. A, nie, spokojnie, spokojnie, chodź tu. Dobra, mam cię. O Jezu. Mogę zawisnąć? Chyba nie mogę, niestety. W tym miejscu nie mogę. Ale okej, już dwóch pozałatwianych. Okej. Hello! Dziękuję bardzo. Dobra, pozałatwiani wszyscy. Teraz, co ja mam zrobić, żeby to wyłączyć? <laughs> Tak na serio pytam. Czy mam to jakoś tutaj? Nie. A nie, okej. No myślałem, że to w inny sposób, ale okej. Tylko jak ja teraz mam otworzyć to? Aha, mam wziąć ciało. Dobra, rozumiem.
Nie, nie jest jakiś psztyczek żaden tutaj uaktywniany. Okej. Udało się! O to chodziło.
I know you didn't imagine that.
O, dobra, mogę sobie spojrzeć.
I thought I heard something coming from here.
Nic nie słyszałeś. Nic. Nicz. Czy on otwiera to jeszcze dodatkowo? Chyba nie.
Maybe I'm just hearing things.
Dokładnie, tylko słyszysz rzeczy. Tutaj. Jak ja się tam mam dostać? <laughs> Co? Tutaj nie mogę. A nie, mogę wejść. Boże, jaki jestem ułomny. Serio. Co ja to mogę? Aha, to są światła. To będzie trudne. Chyba. Chociaż niekoniecznie. Czy nie mogę się wspiąć tam na górę? Nie mogę. A szkoda. Fuck. Dobra, niewykryty. Udało się. Uff. Dobra. Teraz spokojnie. Ha. Dobra, mogę zawisnąć i go wziąć tam. I przerazić. Dobra, zrobię to. Zrobię to, ja mam nadzieję, że to się da tak zrobić. Da, na pewno się da. Na pewno, musi się dać. Nic, nie wykryty. No nie mogę się zawisnąć. No nie. Dlaczego mi to robicie? Cześć. <laughs> Haha. Dziękuję panu. Dobra. Wyłączony alarm? Wyłączony te lasery. Głównie chodzi mi o te lasery, tak? Oj, mamy ulepszenia! Hej! Witam. Czy mogę coś sobie kupić? Chyba nie. Szkoda. No dobra, gotowe. Hop, hop, hop. Wszystko tak jak mieliśmy. Jak jest mapa? Jezu, jak on już jest daleko. Jak ja go dorwę, co? Ktoś mnie słyszał.
I hear something?
Nic nie słyszałeś. What?
Right here!
Nie ma mnie. <laughs> Wszcząłem alarm. Nie fajnie. Show yourself. Cześć.
I'm sure there's nothing here.
No to się mylisz, mój kolego, sympatyku młodzieży wiejskiej.
He's gone upstairs. Looks like we'll have to go around to get above the elevator.
Otwieramy przejście. Czy coś tutaj jest jeszcze? Nie. Elevator? Co? Tędy! O Jezu! Dobra. Już myślałem, że to mnie dosięgnie.
Dobra. Dobra, wiem. Wiem, nie udało się. Powinienem to bardziej dokładnie zrobić. Byłem skupiony przez ten cały czas i patrzyłem, jak to mam zrobić? Dokładnie tak. Okej. O, a tu jest ten. Zwój. Aha, mam zawisnąć i go wziąć. No dobra, spróbujemy. B.
The ravens vanish as flames lick the roof.
Jest! Dobrze! Dobrze, o to chodziło.
Ashes.
No chyba żartujecie, no serio! Aaaa. Zawiśnie niczym pająk na punkcie przyczepu. Staram się. Ale ja mam wzięte to? Mam wzięte. Okej. A to spokojnie. To spokojnie. Dokładnie tak, spokojnie, spokojnie trzeba to wziąć wszystko. No nie! <laughs> Dobra, ja nie wiem, jak mogą to wszyscy przejść tam bez wykrycia ani nic. Dobra, jak ja to mam przejść? Możesz tu przejść? Możesz, ale... Kurczę, jak ja to mam przejść dalej, co? Nie widzę tam żadnego przejścia ani nic. A, dobra, jestem głupi, bo nie widziałem znacznika, okej. Wow, naprawdę jestem tępy. Nie myślałem, że aż tak. A tam na górze coś jest? Coś jest? Nie ma nic. Ja tam coś widzę chyba. Dobra, trudno. A tutaj mamy Karajana. Z tego co widzę, ale ja myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę. I jeżeli chcecie więcej materiałów ode mnie z Mark of the Ninja oraz innych gier, to mnie zasubskrybujcie. Tak więc do następnego. Cześć!